Tłum ryczał z wściekłości. Tysiące gardeł skandowało jedno słowo. Zdrajczyni. Na drewnianym rusztowaniu przed zamkiem Berkeley stała kobieta, która niegdyś była królową Anglii. Jej złote włosy, teraz potargane i brudne, powiewały na wrześniowym wietrze. Isabella Francuska, zwana Wilczycą, patrzyła na swoich poddanych wzrokiem, w którym nie było strachu, tylko pogarda. Za chwilę miano ją osądzić za najstraszliwszą zbrodnię, jaką można było popełnić w średniowieczu – królobójstwo, zamordowanie własnego męża. Ale czy kobieta, która przez 18 lat znosiła upokorzenia, zdrady i przemoc, rzeczywiście była potworem, za jakiego ją uważano? Czy może historia napisana przez mężczyzn celowo zmieniła ofiarę w kata? 25 stycznia 1308 roku dwunastoletnia Izabela wjechała do Londynu. Była córką Filipa IV Pięknego, króla Francji, najpotężniejszego władcy chrześcijańskiej Europy. Kronikarz opisał ją jako najpiękniejszą kobietę świata. Miała alabastrową skórę, włosy koloru dojrzałej pszenicy i oczy jak szafiry. Angielski lud witał ją z entuzjazmem. Małżeństwo z Edwardem II miało przynieść pokój między Anglią a Francją. Nikt nie przewidział, że ta delikatna dziewczynka stanie się jedną z najbardziej bezwzględnych władczyń w historii. Edward II był przystojny, wysoki, atletycznie zbudowany. Miał 23 lata i słynął z uroku osobistego. Był też homoseksualistą w czasach, gdy za takie preferencje groziła śmierć na stosie. Jego kochankiem był Piers Gaveston, Gaskończyk o urodzie, która według kronikarzy przyćmiewała blaskiem samą Izabellę. Edward nie krył swojej obsesji. Na uczcie weselnej bardziej interesował się Gavestonem niż młodą żoną. Podarował mu najcenniejsze klejnoty z posagu Izabelli. Kazał mu siedzieć obok siebie na tronie. Dwunastoletnia dziewczynka została upokorzona w dniu własnego ślubu, ale Izabella była córką Filipa Pięknego, króla, który zniszczył zakon templariuszy. W jej żyłach płynęła krew Kapetyngów, dynastii, która rządziła żelazną ręką. Nie zamierzała płakać. Zamiast tego obserwowała, uczyła się, czekała. Pisała listy do ojca po łacinie, używając specjalnego kodu, który znali tylko oni dwoje. Filip odpowiadał krótko. Cierpliwości, córko. Twój czas nadejdzie. Gaveston zachowywał się jak prawdziwy król. Ubierał się w purpurę, kolor zarezerwowany dla monarchy. Nazywał możnych obraźliwymi przezwiskami. Hrabiego Lancaster nazywał starym świńskim ryjem, hrabiego Warwick czarnym psem z Arden.
Szlachta wrzała z gniewu, ale Edward był ślepy na wszystko. Gdy baronowie zażądali wygnania Gavestona, król najpierw błagał, potem groził, a na końcu płakał publicznie. To był spektakl, jakiego Anglia jeszcze nie widziała. Król klęczący przed swoimi wasalami, błagający o litość dla kochanka. Isabella miała wtedy 14 lat. Gdy Gaveston został wygnany, Edward przestał w ogóle udawać zainteresowanie żoną. Sypiał w jej komnacie może raz na miesiąc, tylko po to, by spełnić dynastyczny obowiązek. Resztę nocy spędzał sam, pisząc desperackie listy do wygnańca. Isabella nauczyła się wtedy pierwszej lekcji władzy. Miłość jest słabością, którą wrogowie mogą wykorzystać. Ale wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Gaveston wrócił. Edward sprowadził go wbrew woli parlamentu. Szlachta postanowiła działać. 19 czerwca 1312 roku Gaveston został schwytany przez ludzi hrabiego Warwick. Ścięto go bez procesu na wzgórzu Blacklow. Gdy Edward dowiedział się o śmierci kochanka, podobno krzyczał tak, że było go słychać w całym zamku. Potem zapadł w stupor, który trwał tygodniami. Isabella myślała, że teraz wszystko się zmieni, że Edward, pozbawiony obsesji, stanie się prawdziwym mężem. Jak bardzo się myliła. Król znalazł nowego faworyta, Hugh Despenser młodszy. Ten był sprytniejszy od Gavestona. Nie prowokował otwarcie szlachty. Zamiast tego okradał ją po cichu, przejmując ziemię, tytuły, przywileje. I w przeciwieństwie do Gavestona, Despenser nienawidził Izabelli. Widział w niej zagrożenie. Despenser zaczął od ograniczenia finansów królowej. Potem przejął kontrolę nad jej dworem. Na końcu zabronił jej widywać się z dziećmi bez jego zgody. Isabella, która urodziła Edwardowi czworo dzieci, w tym upragnionego następcę tronu, została więźniem we własnym pałacu. Jej francuscy służący zostali wygnani. Jej korespondencja była czytana. Jej każdy krok śledzony. Rok 1321 przyniósł katastrofę. Despenser oskarżył Isabellę o zdradę. Twierdził, że koresponduje z wrogami Anglii. Edward, całkowicie pod wpływem kochanka, uwierzył. Skonfiskował wszystkie ziemie żony. Isabella, królowa Anglii, została praktycznie żebraczką. Musiała prosić Despensera o pieniądze na jedzenie dla siebie i dzieci. Ten dawał jej grosze, ciesząc się z każdego upokorzenia. Wtedy Isabella podjęła decyzję, która zmieniła historię. Poprosiła męża o pozwolenie na podróż do Francji, oficjalnie w misji dyplomatycznej, by negocjować pokój.
Edward zgodził się, widząc szansę na pozbycie się żony. Nie wiedział, że właśnie podpisał wyrok na siebie. Isabella wyjechała z Anglii we wrześniu 1325 roku. Miała ze sobą tylko młodszego syna, Edwarda. Gdy statek odpływał od brzegów Anglii, Isabella podobno powiedziała do syna: Zapamiętaj ten dzień. To dzień, w którym zaczęliśmy odzyskiwać twoje królestwo. We Francji Isabella pokazała swoje prawdziwe oblicze. Nie była już pokorną, cierpliwą królową. Była kapetyngiem, córką króla, który palił templariuszy. Jej brat Karol IV przyjął ją z honorami. Francuski dwór był zszokowany jej opowieściami o upokorzeniach, jakich doznała. Ale Isabella nie chciała współczucia. Chciała armii. Na dworze francuskim przebywał wtedy Roger Mortimer, zbiegły angielski baron, wróg Despenserów. Był przystojny, charyzmatyczny, bezwzględny. Isabella zobaczyła w nim narzędzie zemsty. Ale stało się coś więcej. Po raz pierwszy w życiu zakochała się. Mortimer był wszystkim, czym Edward nie był. Męski, zdecydowany, pełen pasji. Ich romans był publiczną tajemnicą. Isabella, która przez 17 lat była wzorem cnoty, teraz otwarcie sypiała z kochankiem. Szokujące? Tak. Ale Isabella przestała dbać o opinię świata. Wspólnie z Mortimerem zaczęła knuć spisek. Potrzebowali armii, ale Karol IV nie chciał otwarcie wystąpić przeciw Edwardowi. Isabella znalazła rozwiązanie. Zaręczyła swojego syna, młodego Edwarda, z Filipą, córką hrabiego Hainaut. W zamian za posag otrzymała armię. 1500 najemników gotowych walczyć za kobietę, która postanowiła zdetronizować własnego męża. 24 września 1326 roku Isabella wylądowała w Suffolk. Miała ze sobą tylko 1500 żołnierzy przeciwko całej potędze Anglii. Powinna przegrać. Ale stał się cud. Lud angielski, zmęczony rządami Despenserów, masowo przechodził na jej stronę. Miasta otwierały przed nią bramy. Rycerze składali przysięgę wierności. W ciągu 2 tygodni jej armia urosła do 10 tysięcy. Edward próbował się bronić, ale nikt nie chciał za niego walczyć. Despenser został schwytany w Hereford. Isabella osobiście nadzorowała jego egzekucję. Został powieszony, wypatroszony i poćwiartowany. Ale przedtem odcięto mu genitalia i spalono je przed jego oczami.
Izabella patrzyła na to wszystko bez drgnięcia powieki. Gdy ktoś zauważył, że to okrutne, odpowiedziała: nie bardziej okrutne niż 17 lat upokorzenia. Edward został schwytany w Walii, próbując uciec do Irlandii. Isabella postawiła go przed parlamentem. Oskarżono go o niekompetencję, złamanie koronacyjnej przysięgi i sodomię. Ten ostatni zarzut był najbardziej hańbiący. Edward został zmuszony do abdykacji na rzecz swojego syna, 14-letniego Edwarda III. Isabella została regentką, faktyczną władczynią Anglii. Ale co zrobić z byłym królem? Żywy Edward był zagrożeniem. Zawsze mogli się znaleźć zwolennicy, którzy spróbują przywrócić go na tron. Izabela podjęła decyzję, za którą historia ją przeklnie. Edward został przewieziony do zamku Berkeley i tam uwięziony. Oficjalnie zmarł 21 września 1327 roku. Przyczyna śmierci naturalna, ale prawda była straszniejsza. Kronikarze, którzy pisali dziesięciolecia później, twierdzili, że Edward został zamordowany w sposób tak okrutny, że aż symboliczny. Rozpalonym do czerwoności pogrzebaczem wprowadzonym przez odbyt. Sposób, który nie pozostawiał śladów na ciele, ale był karą za grzech sodomii. Czy Izabella wydała taki rozkaz? Historycy spierają się do dziś. Nie ma dowodów. Ale też nie ma wątpliwości, że śmierć Edwarda była jej bardzo na rękę. Isabella rządziła Anglią przez 4 lata. Wraz z Mortimerem utworzyli reżim tak skorumpowany i okrutny, że lud zaczął tęsknić za Edwardem. Grabili skarb państwa, mordowali przeciwników, wszczynali niepotrzebne wojny. Izabela, która przejęła władzę jako oswobodzicielka, stała się tyranką. Mortimer zachowywał się jak król, choć nim nie był. Izabella pozwalała mu na wszystko, zaślepiona miłością, czy może żądzą władzy. Ale jej syn, młody Edward III, dorósł. Miał 17 lat i był już zmęczony byciem marionetką w rękach matki i jej kochanka. W październiku 1330 roku przeprowadził zamach stanu. Mortimer został aresztowany w zamku Nottingham. Izabela błagała syna o litość dla kochanka, ale Edward był nieugięty. Mortimer został powieszony w Tyburn jak pospolity przestępca. Isabella nie została osądzona. Była mimo wszystko matką króla. Zamiast tego została zesłana do zamku Rising w Norfolk. Otrzymała godną pensję, służbę, wszystkie wygody. Ale była więźniem. Przez następne 28 lat żyła w luksusowym więzieniu, obserwując, jak jej syn staje się jednym z największych królów Anglii. Czy żałowała?
W listach, które pisała do syna, nigdy nie wspominała o Edwardzie II ani Mortimerze. Pisała o pogodzie, o ogrodach, o swoich wnukach. Jakby ostatnie lata jej życia były snem, który postanowiła zapomnieć. Ale służba twierdziła, że nocami słyszeli, jak królowa płacze. Czy opłakiwała męża, którego zabiła? Kochanka, którego nie uratowała? Czy może siebie, kobietę, która poświęciła wszystko dla władzy i została z niczym? Isabella zmarła 22 sierpnia 1358 roku. Miała 63 lata. Na łożu śmierci poprosiła o jedną rzecz, by pochowano ją w habicie franciszkanki z sercem Edwarda II na piersi. Tak, sercem męża, którego najprawdopodobniej kazała zabić. Serce to zostało wyjęte z ciała Edwarda podczas balsamowania i Izabella przechowywała je przez 30 lat w złotej szkatułce. Edward III spełnił ostatnią wolę matki. Isabella została pochowana w kościele Franciszkanów w Londynie, ale podczas reformacji Henryka VIII grób został zniszczony. Ciało Isabelli zniknęło. Niektórzy mówią, że to sprawiedliwość dziejowa, że kobieta, która złamała wszystkie zasady, nie zasługuje na miejsce spoczynku. Historycy przez wieki malowali Izabellę jako wcielenie zła, wilczycę Francji, kobietę bez serca, morderczynię męża. Ale współcześni badacze zaczynają dostrzegać inny obraz. Obraz 12-letniej dziewczynki wydanej za mąż za mężczyznę, który jej nie chciał. Kobiety systematycznie poniżanej, okradanej, więzionej. Matki, której odmówiono kontaktu z dziećmi. Czy można się dziwić, że w końcu pękła? Isabella była produktem swojej epoki. Epoki, w której kobiety były pionkami w grze o władzę. Ale ona odmówiła bycia pionkiem. Stała się graczem. I może właśnie dlatego historia jej nie wybaczyła. Bo w świecie rządzonym przez mężczyzn kobieta, która ośmieliła się sięgnąć po władzę, musiała być potworem. Czy Isabella była zła? Czy była ofiarą, która stała się katem? A może była po prostu człowiekiem uwikłanym w grę, w której nie było dobrych wyborów? Pewne jest jedno, jej historia to nie bajka o księżniczce i księciu. To opowieść o władzy, zdradzie i cenie, jaką płaci się za zemstę. Francuska kronika z XIV wieku zawiera ciekawy fragment. Opisuje sen, który Isabela miała podobno tuż przed śmiercią. Śniła, że stoi przed bramą raju, ale święty Piotr nie chce jej wpuścić. Mówi, że jej ręce są zbyt splamione krwią.
Isabella odpowiada: tak, moje ręce są splamione, ale spytaj tych, którzy mnie osądzają, czy ich są czyste. I wtedy brama się otwiera. Mit czy prawda? Nie wiemy. Ale ta historia mówi nam coś ważnego, że Izabella do końca nie uważała się za potwora. W jej oczach była kobietą, która zrobiła to, co musiała w świecie, który nie dawał jej wyboru. I może miała rację, bo historia pisana jest przez zwycięzców, a Isabella przegrała. Ale czy przegrała naprawdę? Jej syn został jednym z największych królów Anglii. Dynastia Plantagenetów rządziła jeszcze przez stulecia, a imię Izabela, mimo wszystko, przetrwało wieki. W kronikach zachował się opis Izabeli z jej ostatnich lat. Mimo wieku wciąż była piękna. Włosy pobielały, ale oczy pozostały błękitne jak niebo Francji, którą opuściła jako dziecko. Służba mówiła, że gdy siedziała w ogrodzie zamku Rising, wyglądała jak posąg. Nieruchoma, milcząca, patrząca w dal. Co widziała? Przeszłość pełną krwi? Przyszłość, której nie doczeka? A może po prostu pustkę, która pozostaje, gdy zemsta się dopełni, a nienawiść wygaśnie? Isabella Francuska, wilczyca, morderczyni, zdrajczyni, ale też córka, żona, matka, kobieta. Jej historia to zwierciadło, w którym odbija się cała brutalność średniowiecza. Epoki, która kobietom nie wybaczała siły, a mężczyznom słabości. Izabella złamała te zasady i zapłaciła najwyższą cenę. Stała się potworem w oczach historii. Ale może właśnie dlatego jej historia fascynuje nas do dziś, bo przypomina nam, że potwory nie rodzą się. Potwory są tworzone. Jeśli fascynują was mroczne historie silnych kobiet, które odmówiły bycia ofiarami, zostańcie z nami. W następnym filmie opowiem wam o Lukrecji Borgii, kobiecie oskarżanej o kazirodztwo, morderstwa i czary, która być może była tylko pionkiem w grze swojego ojca i brata. Czy była wcieleniem zła, czy kolejną ofiarą historii pisanej przez mężczyzn? Przekonajcie się sami.